Hej, cześć, witajcie, z tej strony Krzysiek i witam was na otwarciu serwera Sześcienna Masakra. Jest to kontynuacja z serwera naszego mini kwadratowej sprzed chyba pół roku. I tak, otworzyliśmy właśnie ten serwer. Teraz macie jedyną okazję, która już najprawdopodobniej nigdy się nie powtórzy. Czemu mnie wszyscy biją? Jedyną okazję, która już najprawdopodobniej się nigdy nie powtórzy, albo może kiedyś się jeszcze powtórzy, no mniejsza, nieważne.
Bo jesteś rudy.
Teraz wy, widzowie, możecie grać z nami na tym serwerze. Swoje zgłoszenia możecie pozostawiać tutaj na dole, a jeszcze przy okazji zapraszam was na link Hitboxa, tam będą, czy nawet teraz jest aktualnie live z serwera naszego, więc do zobaczenia, do usłyszenia, pamiętajcie o pozostawieniu...
Na live będzie losowanie.
Tak, pamiętajcie o pozostawieniu komentarza z waszym nickiem i waszym Skype'em, my się oczywiście do was odezwiemy. Tak, poczułem się jak w tych reklamach, no ale mniejsza, dobra. Więc nie zapomnijcie, a także nie zapomnijcie o łapeczce. Ha, jak zawsze, nie? No i to było na tyle, więc mam nadzieję, że widzimy się już na naszym serwerze Piona!